Witajcie wszyscy bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest środowa aktualizacja. Bardzo, ale to bardzo długo nie nagrywam takich zwykłych środowych aktualizacji bez kupowania konia. Ale tym razem stwierdziłam po prostu, że mam ochotę, jest jakiś kąsek fabularny, więc sobie go zobaczymy, czy jest fajny, czy też nie. Ogólnie za tydzień jest aktualizacja z Halloween i tak będę ją nagrywać na pewno, bo ogólnie jestem mega fanką Halloween, ogólnie kocham Star Stable Halloween, więc na sto procent będę nagrywać tę aktualizację. A teraz sobie po prostu to nagrałem, byłam taką ochotę. Ogólnie myślę, że te aktualizacje halloweenowe, no będę tak w miarę możliwości nagrywać wszystkie. A to jest taki, wiecie, dodatek po prostu. Także lecimy. Okej, lecimy. Witajcie, dacie wiarę, że znalazłam kawałek wpisu do dziennika wprowadzonego najprawdopodobniej przez samego galopującego Thompsona? Halloween, dobrze! Jeszcze to potwierdzę jakiegoś archeologa, ale jestem pewna na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Super, dobrze, dobrze, dobrze. Czyli o Halloween to też będzie mega fajnie. Proszę nam go przeczytać. No i tak stałem opuszczony przez wszystkich moich ludzi. Musiałem wykonać zadanie, które z pewnością sprowadzi na nas wszystkich nieszczęście. Przeklęty Jarl. Jest dość rozgoryczony, nie sądzicie? Te kamienie wymagały nie lada wysiłku. Dobrze, że miałam od Mangusa mój sierkomłot, który został nasycony specjalną mocą. Mangus Steinar. Tego imienia w mieście duszy nie trzeba przedstawiać. Nie kojarzę typa. I gdy jeden z nich w końcu pękł od potężnego uderzenia, pojawiła się jakaś kobieta. Przynajmniej tak myślałem. Kobieta? A może nie wiem, czy przywiódł ją hałas pękającego kamienia, czy może już od jakiegoś czasu mnie obserwowała. Jednak leciała w mym kierunku z wyciągniętą ręką. Jej skromnie ozdabiało poroże jelenia, a spod kaptura jej peleryny zwisały loki. Tak, orety! Była przerażająca, jednak ja byłem zbyt zaciekawiony, by odczuwać strach. I wtedy przemówiła, a jej słowa były... I tutaj się urywa, reszta strony szczerniała od ognia. Ej, naprawdę, serio, najciekawszy moment. Rety, to jak historia o duchach. Ty biedak... Ty biedak? Ten biedak chyba chodziło. Wykonywał czarną robotę za Jarla i spotkał czarownicę Wala. Czy to możliwe, by była ona naszą czarownicą Wala? To znaczy nie naszą, ale no wiecie, tą, którą widziałyśmy. Cóż, tak, to możliwe. W przypadku Wala trudno odróżnić fakty od fikcji. Ale według legendy te kobiety żyją już od bardzo dawna. Mangus był w skarbcu kamieniarza, tak? Czym jest kamień skierą młot? Kobiety, czy jest ich więcej? Boże, więcej kobiet! Masakra. No Wala, mi się wydawało, że ogólnie tych Wala jest więcej. Jezu, a się wystraszyłam przez okno. Gołąb siedział u mnie na parapecie. Masakra. Dobra, pierwsze bierzemy. Ja wiem, ja wiem. To takie połączenie z siekiery i młota. Ciekawe, jak to wygląda. Stary, dobry Mangus, który rozbijał kamienie runiczne jako człowiek i pomagał druidom jako duch. I bądź tu mądra. Będę kontynuować badania, na pewno dowiem się czegoś więcej o Wala. Ej, no to koniec? Proszę nie.
Dobrze, wracajmy do pracy, a wejdźcie się pościgać albo coś poróbcie. Beatrix i ja musimy poczytać. Damy wam znać, gdy czegoś się dowiemy. Papa. Pa. Mm, serio? Ciekawe, ogólnie ciekawe to było, ale mega krótkie. Ale naprawdę mi się podobało, to było fajne. Ale strasznie krótkie. Naprawdę, jestem zawiedziona. Krótkie to było. Nie wiem, robiłam to cztery minuty? Nawet pewnie mniej. I są nowe kantary, to też sobie zobaczymy. Co to jest? <laughs> Jezu, przecież to wygląda okropnie. To czarne widzicie? No totalnie mi się nie podoba. To wygląda jak brzydkie cieniowanie po prostu. No nie, nie podoba mi się tutaj to. A tu? Tu już jest ładniej, ładniej, zdecydowanie ładniej, ale też mi się niezbyt podobają te kantary. Jakieś takie niefajne. Hmm. Ale w ogóle w tej bibliotece jest taki mega fajny klimat, taki mroczny, który mi się mega podoba. Ogólnie mroczne zadania w Star Stable są najlepsze, takie mm. To właśnie mi się bardzo podobało, bardzo mi się podobało. Czyli Halloween będzie miał jakiś związek właśnie z Wala? Hmm? Ciekawe, nie? Ciekawe, jak oni to zrobią. Wiadomo, że Halloween nie będzie przez cały rok, więc, więc zadania nie będą dostępne przez cały rok. Także no, ciekawie, ciekawie. W ogóle bardzo mało mi brakuje dwudziestego pierwszego levelu. Naprawdę czekam. I co oni jeszcze dodali w tej aktualizacji środowej? Co tam się dzieje? <gasps> Widzicie to? Tam jest koń! Co jest? Ka, dobra, oni tańczą. Myślałam, że ktoś jakimś, nie wiem, biczem go, dobra. Już myślałam. Szkoda, myślałam, że dalej będą te zadania. Już myślałam, naprawdę. No z daleka to tak wyglądało, jakby jakimś biczem go ten Beatrix <laughs> zrobił. A, no i zostały rozpoczęte testy beta tych nowych postaci. Niektórzy dostali, zostali wybrani. Ogólnie, no mnie nie wybrali, bo w sumie nie mieli jak, bo się nawet nie zgłosiłam, ponieważ jakby zapomniałam o tym w sumie. Wypadło mi jakoś z głowy i nagle już były wybory, także wiecie. Tak to wyszło u mnie. Ogólnie słyszałam, że nikogo z Polski chyba nie wybrali, więc to w sumie też słabo. Aha, i to w ogóle jest chyba wszystko z tej aktualizacji. Naprawdę jakby mało, strasznie mało. Filmik tygodnia. I w następnym tygodniu na Jorvik pojawi się na razie siedem nowiutkich rodzajów umaszczenia różnych ras. Aha, czyli Halloween jest dwa, za dwa tygodnie? Serio? A nie za tydzień? Czekajcie. Nie wiem. A, faktycznie, za dwa tygodnie jest Halloween. To się pomyliłam. O, szkoda. Myślałam, że już za tydzień. Faktycznie to było bardzo wcześnie. No ale mi tam nie przeszkadzało to, ale dobra, faktycznie za tydzień to jest. Mm, szkoda. <laughs> Czyli musimy jeszcze trochę poczekać. W każdym razie mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Tutaj mam Konkurdora i Beatrix. <laughs> Tutaj sobie koło nich stanę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!